Uczestniczysz w rekolekcjach z postem według świętej Hildegardy. Opowiedz nam o nich oczami uczestnika. Czy polecasz je?
No, kochani, zobaczcie otoczenie, jak tu jest pięknie, drzewa, cisza, las, samo otoczenie też przyrody i takie duchowe wzmocnienie, idealny czas o każdej porze roku, ale ta jesień taka jest szczególna i też jestem właśnie tutaj dzisiaj w Otwocku, więc z całego serca polecam, bo i aktywność sportowa, i przepyszne jedzenie, jeśli ktoś chce być na poście ścisłym, oczywiście może być na płynach. Poznajemy tam zioła Hildegardy, Bertram, Galgant, babka Płesznik, ja ze sobą przywiozłam języcznik, więc czujemy się fantastycznie, już jesteśmy po upuście krwi, więc energia wzrosła, więc cudowne spotkania, piękne wykłady, naprawdę przecudowny czas, który zostaje na długo w sercu. Nazywam się Justyna Zielińska, jestem doradcą medycyny Świętej Hildegardy.
A gdzie można się z Tobą spotkać? W przestrzeni internetu lub osobiście?
O, kochani, robię różne live'y na postnej grupie Świętej Hildegardy, webinary w Akademii SUNVITA, ale też możecie, jeśli potrzebujecie wsparcia takiego mojego osobistego i bycia w przestrzeni tylko z Wami, to mam konsultacje online, w poradni SUNVITA jest więcej informacji, to serdecznie zapraszam.